Było wspaniale. Deszczowo dzisiaj to chyba niebo płacze razem z nami, bo przez kilka dni kampusu zdążyłam pójść na wspaniałe panele, poznałam świetnych ludzi, no i teraz trzeba się rozjechać do różnych krańców Polski i pożegnać, więc trochę smutno, że się już to wszystko kończy.
Dla mnie sam kampus, cały kampus to jest naprawdę niesamowite wydarzenie. Szkoda, że się kończy, jestem tutaj pierwszy raz i na pewno wrócę tutaj za rok. To jest największy festiwal młodej, aktywnej Polski.
Tutaj można zmierzyć na kampusie puls. Puls młodego pokolenia. Tutaj naprawdę widać, na czym ludziom zależy, co ich nurtuje, co jest ważne.
Wyjeżdżam na pewno z dawką takiego kopa, nie? Dano mi kopa takiego, żebym działał dalej, angażował się.
Demokracja to jest bardzo trudna i wymagająca uprawa. Ona wymaga pieczołowitości, a w chwilach zagrożenia także waleczności tych, którzy w demokracji widzą wartość. Demokracja sama się nie obroni. Nie ma innej gwarancji. Nie ma innego mechanizmu obrony demokracji niż nieustanna czujność i gotowość do pracy codziennej na rzecz utrzymania demokracji obywateli.
Tyle osób inspirujących, wyjątkowych, mógłbym wymienić godzinami.
Jestem po świetnych panelach, jestem po świetnych spotkaniach. Niesamowite wrażenie tego, co się tutaj dzieje.
Taka nadzieja na przyszłość, bo gdy widzę nas tutaj wszystkich młodych, ale też starszych, z różnych środowisk, z różnych części Polski, to widzę, że wspólnie naprawdę mamy siłę zmienić przyszłość tego kraju i możemy zawalczyć o to, żeby wszystkim nam żyło się lepiej.